Zobaczcie, jaki jest problem dzisiaj. Ludzie mówią o Chrystusie jako postaci historycznej. Jak się mówi do nich, że o Chrystusie, że odrzucili Chrystusa, to często mówią, że nie, ja nie odrzuciłem Chrystusa, bo przecież wierzę Go, kocham Go, On mi wybacza. Ale co, jeśli zrobisz tak, jak mówi o tym Pismo? I tutaj jest jeden werset świętego listu pierwszego Jana, który wszystko to wyjaśnia. Co było od początku? Co słyszeliśmy? Co oczyma naszymi widzieliśmy? I na co patrzyliśmy? I czego ręce nasze dotykały? Przecież my wiemy, że ręce Jana Apostoła dotykały Jezusa Chrystusa. Dotykały Boga w ciele, człowieka, Syna Bożego, w którym zamanifestowała się cała pełnia boskości. Ale tutaj Pismo mówi o słowie żywota. On tu nie mówi bezpośrednio, tak jak dzisiaj ludzie o Jezusie Chrystusie, byśmy pomyśleli. On mówi, że na co patrzyliśmy i czego ręce nasze dotykały, to dotykaliśmy się Słowa Bożego, bo Chrystus jest Słowem Bożym. I tu jest ta różnica. Tam, gdzie słyszysz prawdziwe Słowo Boże, to muszą być prawdziwe owoce tego Słowa, które objawiają się nie tylko w tym, co słyszysz i wewnętrznie doznajesz przemiany, ale również w tym, co jest na zewnątrz, co jest bardzo dzisiaj takie straszne, trudne do zrealizowania. Powiedzcie mi, jak to jest możliwe, że ludzie głoszą tą Biblię, którą ja tutaj czytam, z kazalnic swoich, czy z TikToku i tak dalej. Gorliwi są we wszystkich takich różnych rzeczach. Ale ludzie, którzy tego słuchają, są w jakiejś niemoralności, w jakimś świecie, w jakimś grzechu. Na to tylko jest jedna możliwość. Ich oczy duchowe są zasłonięte. Oni nie mają tego duchowego objawienia, zrozumienia tego słowa, które słyszą. Bo Pismo mówi wyraźnie, że jest wielu powołanych, ale mało jest wybranych. Czyli mnóstwo ludzi słyszy Ewangelię, ale tak naprawdę ile z tych ludzi potem zostaje? Zobaczcie, był taki Boży mąż, baptysta to był, należał po II wojnie światowej, Billy Graham się nazywał. Billy Graham, nie mylcie z bratem Branhamem, bo często ludzie mają z tym problem i zaraz jedni przez drugich atakują. Nie, ja mówię o baptyście. Billy Graham. I on mówił, że jak pojechał, zrobił ewangelizację, bo faktycznie po II wojnie światowej ten baptysta, jak głosił, mnóstwo ludzi podnosiło ręce, wychodziło do przodu, oddawało życie Jezusowi Chrystusowi. Mnóstwo, mnóstwo ludzi ochrzcił, po 20 tysięcy czy tam po ileś ze swojej usługi, ale po jakimś czasie jak wrócił, to może i dwóch nie znalazł.
Jak to jest możliwe? Właśnie tak to jest możliwe, bo ludzie czasami nawracają się przez jakieś emocje, przez jakieś uczucia, albo przez strach, bo boją się ze strachu przed śmiercią, karą, więzieniem, wojną lub pochwyceniem. Niektórzy boją się tak tego bycia w pochwyceniu, niebycia, że po prostu wszystko zrobią. Przecież w historii Kościoła już byli tacy ludzie, którzy sprzedawali swoje mienie, rozdawali, bo ktoś wyznaczył datę na 1920 któryś rok i wyszli w białych szatach, stanęli na tej górze i pochwycenia nie było, a majątek sprzedany. Więc widzicie, do czego to doprowadza.